Ja myślę, że mam dużo mniej do powiedzenia ciekawych rzeczy niż, niż nasz dzisiejszy gość specjalny. E, witam Państwa serdecznie i przypominam, że to dzięki Wam wszystkim udało się rozpocząć zmieniać to miejsce, bo to Wy w zeszłym roku oddawaliście głosy, Agnieszka Was zagrzewała do boju, e, udało się, e, wyklikaliście wystarczająco dużo głosów, żeby to miejsce zaczęło się zmieniać, powstał plac zabaw. E, krok dalej w budżecie obywatelskim wyklikaliście sobie miasteczko rowerowe, również dzięki temu zaangażowaniu. Dobra wiadomość jest taka, że uzyskaliśmy już pozwolenie na budowę tego miasteczka rowerowego, także w ciągu dwóch, trzech tygodni, jeśli nie będzie żadnych protestów, odwołań, zaczniemy pracę i będzie to miejsce dalej się zmieniało. Nie zanudzam, oddaję głos naszemu specjalnemu gościowi.
Dobra, dzień dobry, cześć, witajcie. Jak już zostało <laughs> powiedziane, nazywam się Jasiek Mela. Ja mam taką dużą przyjemność tutaj właśnie współpracować razem z firmą Aviva i tak jeździmy sobie po, po całej Polsce, po różnych miejscowościach. Jak widzicie, wcale nie zawsze jakichś mega, mega przeogromnych i oglądamy e, rzeczy, które, e, które udało wam się zrobić. To jest właśnie to, co pani Agnieszka powiedziała. To jest fantastyczne, że to tak naprawdę dzięki wam powstało to miejsce. To dzięki temu, że, że sobie to wywalczyliście. I to jest, wiecie, co bardzo ważne, bo ja Ja mieszkam na co dzień w Krakowie, ale pochodzę z Malborka. Nie za dużej miejscowości, może ciut większej e, od waszej, ale pochodzę z samej... Słucham? Z fajnym zamkiem, tak. Z fajnym zamkiem, ale prócz tego zamku to tam jakoś <laughs> za dużo nie ma. E, I mieszkam, z, pochodzę z samego przedmieścia tej miejscowości. Ja chcę wam powiedzieć, że ja przez wiele czasu myślałem sobie, że w takich małych miejscowościach to jest taka trochę kaszana, że nic się nie dzieje, że na za dużo rzeczy się nie ma wpływu. I myślałem sobie, że za dużo też nie można, nie można osiągnąć. Takie inicjatywy pokazują, że, że wcale tak nie jest. I chcę wam powiedzieć, tak was trochę pochwalić, że bardzo często właśnie laureaci tych konkursów, takich właśnie jak, jak program Aviwy, to są właśnie takie małe miejscowości. Wy macie zazwyczaj dużo więcej pary niż ci ludzie z Warszawy, z Krakowa, z Poznania, z Torunia, którym się nie chce, którym się naprawdę trochę, trochę nie chce, trochę są takimi leniuchami. Dlatego super naprawdę, że my się bardzo cieszymy, że właśnie możemy w takie miejsca poprzyjeżdżać. I chcę wam powiedzieć, że mi właśnie życie pokazało, że niezależnie od tego, skąd się pochodzi, z jakiej rodziny, z jakiej miejscowości, czy z jakiego kraju, czy w ogóle, to można wiele przeróżnych rzeczy, rzeczy osiągnąć. Ja no dzisiaj jako dwudziestosiedmiolatek mam na koncie parę, parę rzeczy, które mi się udało w życiu zrobić.
Gdzieś tam te, te bieguny, czy Kilimandżaro, Elbrus, przebiegłem maraton, ukończyłem triatlon w, w zeszłym roku, ale, ale to wszystko się wydarzyło nie dzięki mnie, jakiejś mojej sile, ale dzięki ludziom, których spotkałem, dzięki ludziom, którzy we mnie uwierzyli. Kiedyś dawno temu, znaczy gdyby ktoś mi pokazał, nie wiem, dwanaście, piętnaście lat temu na przykład zdjęcia z wypraw, nie wiem, na bieguny i powiedział, zobacz stary, to są zdjęcia, które ty zrobisz, to są miejsca, w które ty pojedziesz, to bym powiedział, nie no co ty, to niemożliwe, żeby, żeby chłopak bez ręki i nogi z jakiegoś tam przedmieścia Malborka, z dosyć ubogiej rodziny wyruszył w takie wyprawy, nie? Nie wierzyłem wtedy, wtedy w siebie, ale spotkałem fantastycznych ludzi, którzy we mnie uwierzyli, którzy dali mi szansę zrobienia czegoś fajnego. Wielu ludzi, e, którzy, którzy bardzo mi pomogli, mi i mojej rodzinie. Pomogli mi i uwierzyć w siebie, ale też konkretnie e, zebrać, nie wiem, pieniądze na przykład na, na protezy. Ja tutaj, nie wiem, mogę dzisiaj chodzić, biegać, wspinać się, skakać, jeździć na rowerze, bo, bo mam prawko, e, tylko z autem gorzej, bo się ciągle psuje. E, Ale, ale daję sobie z tym wszystkim radę, no też dlatego właśnie, że spotka- spotkałem ludzi, którzy mi pomogli, pomogli mi zebrać na przykład pieniądze na, na protezę tutaj. E, o, tutaj wam pokażę zresztą, ta proteza, na której chodzę, a, można łatwo zdjąć. To jest proteza warta jakieś trzydzieści tysięcy złotych. Na tej protezie zdobywałem bieguny, na tej protezie przebiegłem maraton, dzięki niej mogę normalnie i, i aktywnie funkcjonować. I właśnie spotkałem w swoim życiu bardzo wielu ludzi, którzy są niepełnosprawni, a mimo to fantastycznie sobie dają radę, żyją na maksa, robią przeróżne rzeczy. I naprawdę najważniejsze jest po prostu to, co, to, co mamy w głowie, to żeby dawać sobie radę, żeby przezwyciężać różne trudności, bo każdy z was ma jakieś trudności, nie? Każdy z nas ma, ma jakiś z czymś kłopot, a to z jakąś chorobą, czy z niepełnosprawnością, jak nie so, swoją, to kogoś bliskiego. Każdy z was pewnie sobie może powiedzieć, a gdybym miał, nie wiem, bogatszych rodziców, albo jakiś tam, ja dziękuję, już się nasiedzę jeszcze dzisiaj w drodze. Gdyby to, gdyby tamto, to pewnie by więcej rzeczy mi się udało osiągnąć, ale każdy z nas ma jedno życie, takie, a nie inne. I, i musi sobie z tym życiem radzić. Dlatego zamiast narzekać e, i się poddawać, to trzeba po prostu walczyć o swoje, robić przeróżne rzeczy i, i spełniać swoje marzenia. Niezależnie od tego, skąd się pochodzi, czy się jest zdrowym, czy chorym, czy się ma sokoli wzrok, czy, czy nosi się grube okulary, czy, czy w ogóle białą laskę, to można sobie świetnie, świetnie radzić, robić różne fantastyczne rzeczy. Dlatego no raz jeszcze bardzo się cieszymy, że, że tutaj dzisiaj z, z Kasią jesteśmy i że możemy zobaczyć to, co właśnie wam się udało wywalczyć. Bardzo się też cieszymy z tego, że, że macie takiego fantastycznego pana burmistrza, który jest zaangażowany, że macie taką panią Agnieszkę, która was zagrzewa do, do walki, na zdrówko, e, że macie dużo, <laughs> dużo energii w ogóle i że pozyskujecie różne granty.
z różnych miejsc, że to ta miejscowość się wam rozwija. To jest fantastyczne. My tutaj jesteśmy też po to, ja tutaj będę się między wami trochę szlajał z aparatem i robił zdjęcia wam. Będziemy wam też wa-, was prosić o to, żebyście dla nas trochę popozowali z takimi różnymi tabliczkami Avivy, po to, żeby te zdjęcia potem pokazać i się pochwalić, żeby was pochwalić w dużych miejscowościach, trochę tych ludzi z dużych miast zawstydzić i po-, powiedzieć, popatrzcie, a tu ludzie robią takie fantastyczne rzeczy, więc i wy działajcie. I to jest w ogóle świetne właśnie, że, że tyle wam się udało zrobić, że jesteście na dobrej drodze, żeby, żeby jeszcze to wszystko pozmieniać, więc, yy, no, więc my się tu będziemy kręcić. Yy, bardzo proszę o miłe uśmiechy do, do aparatu, bo to potem wszystko pójdzie w świat. Także dzięki bardzo za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Wszystko zapraszamy do jedzenia pączków.
Jeszcze ja się z wami szybciutko przywitam. Jestem wspomnianą przez Jaśka Kasią. Na co dzień zajmuję się działaniami Fundacji Aviva. Chciałam wam bardzo podziękować za to, że dzisiaj nas tutaj zaprosiliście. Chciałam wam serdecznie pogratulować waszej energii z zeszłego roku i z tego również, bo, bo wiemy, że też się zgłosiliście. To jest niesamowite, co się dzieje. Pani Agnieszka powiedziała, że od Avivy się zaczęło, zaczęło się od części placu zabaw, teraz są kolejne części dobudowywane. Więc nas to strasznie cieszy, że, że byliśmy takim początkiem i że wy robicie coś dalej i dalej macie tę energię do działania. Cieszy nas to, że przychodzicie tutaj, że wreszcie macie miejsce, gdzie możecie spędzić trochę wolnego czasu razem z rodzicami. Także życzymy wam dalej takiej energii i siły do działania. Bądźcie tacy, nie zmieniajcie się. I miłego dnia wam życzymy, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Trochę spóźnione, ale wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
A ja zapraszam w międzyczasie wszystkich na poczęstunek słodki. Proszę, żeby został stół pusty. Zapraszam.
O, to trzeba skorzystać. To wiesz co, jak ja dzisiaj, bo my dzisiaj jeszcze się będziemy tutaj po południu z Marią, teraz się spotkamy. Ja z nią pogadam. A co się stało?
Tam jeszcze pojechać po telefon.
To jeszcze się uśmiechnijcie.